Dzień dobry bardzo. Zastanawiasz się, czy trzeba czekać na ZUS, żeby stworzyć swoją własną emeryturę? Nie, ja jestem w stanie Tobie pokazać na własnym przykładzie, że już w 2 lata możesz mieć swoją stabilną, bezpieczną emeryturę opartą na zewnętrznym kapitale. Nie musisz mieć swojego kapitału, nie musisz się zadłużać w banku. Możesz podjąć współpracę z zewnętrznym inwestorem, z którym zaczniesz wspólnie wzrastać. Pierwszy krok, jaki trzeba zrobić, to zbadać odpowiednio lokalizację. Drugi punkt, jaki trzeba zrobić, to znaleźć okazję w tej lokalizacji, aby na samym starcie już przodować. Trzeci punkt, jaki trzeba zrobić, to stwórz plan inwestycyjny, aby przedstawić go swojemu inwestorowi. Czwartą rzecz, jaką trzeba zrobić, to wspólnie wynająć nieruchomość z inwestorem, tak aby przez najbliższe 5 lat cały czas na Was pracowała, generując Wam minimum 6 000 złotych. Jeżeli chcesz polepszyć swoje życie, to to jest prosta instrukcja, a jeżeli chcesz więcej, zapraszam Cię po